Poczynania tutaj bardziej z takiej perspektywy internetu, ale kiedy miałem czas, to udało mi się pojawić. Ja gram już w futsal, no, będzie od 2013, 12 rok, w Ekstraklasie od 8 lat. No co mogę na ten temat powiedzieć, no to jest to taka sama w zasadzie baza, jaką potrzebujemy do piłki nożnej, tak, gramy nogami, zasady te same, więc, że tak powiem, treningi mogą się w miarę pokrywać z tym, co robicie tutaj, czy robicie na treningach w akademii. Ile w ogóle z was trenuje w klubie, w akademii? Ręka w górę? A tak mniej więcej połowa. Dobra, dobra, fajnie, fajnie.
Dobrze, trzymać tempo, nie ścigać się. Dobrze, dobrze, chłopaki. Super. Kurczę, bajer.
Dobra. Pamiętajcie numery 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 i Krzysiu dojdzie do mnie.
Dobrze.
Hop. Próbujemy trafić z pierwszej piłki do bramki, tak? Myślę, że w miarę proste na rozruch. Jakiś tam element rywalizacji był, dobra? Dobra, 3, 2, 1, hop. Z pierwszej? Tak jest, 1, 1. Jedziemy, jedziemy. 2.
Dawaj, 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 śmiało, Dymitri.
2, 1. 3, 1, brawo. 3, 1, cały czas. Jest, 4, 1. Będzie, będzie, 4, 2.
Wow!
4, 2. Rafi, zdusił ją pięknie.
No, zdusił!
4, 3. 5, 3. Misiek, aj trudno miał.
Ajajaj.
5, 3 cały czas. Będzie?
Adaś powinien mieć.
6, 3. Pierwsza piłka Ada.
Pierwsza piłka Adi.
6, 5.
Dobra.
Brawo. 7, 7, 5, przepraszam. Brawo, 7, 6, 8, 6. 9. 9, 6. 9, 7.
2-1, gonią, gonią, 3-1,
Dobre, Antek. Dobre, Palacio.
3-2, 4-2. Trochę za mocno, no. Dobra, okej, okej.
Siedzi. Dobre.
Równo.
Super.
Dobra, gotowi? Hop. Jedziemy do 10, bo tu będzie trudniej.
Nie ma. Nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma. Rafi. Nie ma.
Jaj. Zaczarowana.
No. <laughs>
<laughs> Tak, tak.
To się wydaje tak łatwo. <laughs> Dobre. To.
Można w słupek, można w słupek. Tak jest, jest.
Dobra, jest supek.
1-1.
1-1. Brawo.
Porówno.
No wyżej na głowę.
Dobre.
Dobre.
Jest. 2-2. Porówno idą. Dobrze, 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 dobrze. Na główkę też można. Jest, 3-2, dobrze, dobrze. 3-3, Adaś wyrównał od razu.
Aj.
Można na główkę, jak najbardziej. Tak jest, 4-3, Tadziu.
Wow. Dobre.
No i trochę za wysoko.
Dobrze, dobrze.
Dobra, trudno, Misiek.
Aj.
Dawaj, Rafi. Trochę sobie rzućcie naprzód. Dobrze, Krzysiu, 6-3. 6-4, brawo, Krystian. Krystian? Nie, przepraszam. Mateusz, a myślałem, że Krychu to od imienia, wiesz, sorry. 6-5, 7-5.
Dobrze.
No końcowa. Nic się nie dzieje.
<laughs>
Jest, 7-6.
Ja. Oj, kolanko było. Dawaj, Michał, śmiało, śmiało.
Dobra, dobra, ta lewa noga jest ułożona. Jeden ochotnik stąd. Wkładasz, Rafi, ogona sobie. Misiek, dobra.
To nie jest tak łatwo zapamiętać was wszystkich od razu.
Ogon do tyłu, nie? Tu spodenki. Idzie na zewnątrz, pozostali za ręce, takie robimy ala koło, trójkąt, coś takiego, tak?
No.
Złapcie się w czwórkę. Robiliście to?
Musicie mnie złapać za ogon.
To nie.
No nie,
Dokładnie, dokładnie, no.
Musicie złapać za ręce, muszę wyjść.
Dawaj, spróbuj, Rafał, złapcie się za ręce.
Aha, że blokowanie chyba.
W ten sposób. Dobra, i kto goni? Krzysiu? Wiesz, o co chodzi, nie? Dobra, wasza trójka współpracuje z nim, ok? Palacio, dobrze pamiętam?
Tak.
Dobra.
A, dobra.
On ucieka tylko wokół waszej trójki.
No.
Krzysiek goni, tak? Czyli wy musicie się tak obkręcać.
Żeby on miał utrudnione zadanie. Krzysiek, tak?
A może przechodzić przez środek?
Złapanie. Można przechodzić, można przez środek, nie, nie można, nie można. Tylko wokół. Dobra, tutaj to samo, kto Seba będziesz gonił? Dobra. Ja będę tutaj jako trzeci.
Ja muszę uciekać wokół.
Aha, Misiek na zewnątrz.
Na zewnątrz?
Misiek tutaj chodź, żebyś miał jak najdalej go. My się przesuwamy w prawo, lewo, dobra?
Zamień się z nim, ja nie...
Musicie się tak poruszać, żeby on nie był złapany, nie?
Ja mu to zabrać?
Tak. Dobra, gotowi? 3, 2, 1, start! Tu zobaczcie, jak oni robią.
Dobre, dobre, ale super.
Rozszerzaj, rozszerzaj, to chyba mi...
<laughs> Dawaj, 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 Krzysiu! Na spidzie!
Ej, ale co mi
Dobre, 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 dobre.
Dobre, dobre, dobre! <laughs> Seba wcale nie jest tak łatwo, co?
Brawo drużyna, brawo drużyna, mocno bronicie.
Dobre, dobre! Dobre, super!
Ekstra współpraca, brawo, brawo.
O!
Lewonożni się też znajdą. Generalnie jeżeli... Ja wiem, że to jest takie dla was w waszym wieku takie jeszcze trudne, bo ta słabsza noga, no mniej się ją trenuje, mniej się jej używa, ale to wam mogę właśnie z własnego doświadczenia powiedzieć, że ja gdzieś jak byłem w podobnym wieku jak wy, to sobie zacząłem, tak sobie sam wymyśliłem w ogóle podczas treningów, że sobie będę bardziej używał lewej nogi. Jestem prawonożny, nie? Od kiedy bardziej zacząłem używać lewej nogi, no to po prostu w szybkim tempie dość stałem się po prostu lepszym zawodnikiem, nie? Bo dużo trudniej jest wtedy przeczytać, czy pójdę w prawo, czy pójdę w lewo i nie sprawi mi to problemu, żeby zagrać, czy uderzyć lewą nogą, nie? Też sobie tego słabszej nogi starajcie się używać, nawet jeśli nie wyjdzie. Od tego też jest zawsze trening, żeby nad tym pracować, nie? Dobra, pokażemy na przykładzie Wiktora. Wiktor, do mnie zagranie. Hop, odgrywam. Idę do ciebie jako obrońca, hop. Tak, ja tu też nie przeszkadzam do końca, brawo. Elegancko, super, wzorowo. Brawo. Uderzę, tak jest. Możecie trochę bliżej raz podejść, możecie zaczynać od koła. Ekstra. I lewka. Super.
Dobre, dobre!
Próbujemy, próbujemy. Hop, podanie. Brawo, lewka. Dobrze.
Dobre.
Podanie, podanie jeszcze. Tak. I teraz naprowadzamy w pełnym biegu. Brawo.
Dobrze, dobrze, Dmitry.
Okej, bramka punktuje. I naprowadzę, śmiało. Brawo. Bramka. Ekstra. Cały czas tylko w górze, tak?
Dawaj, Antaj.
Obserwujecie, jak obrońca się zachowuje. Brawo.
Aj.
W pełnym biegu, w pełnym biegu.
Wow! <laughs> Ja. Dawaj, uderz na prawo. Dawaj, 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 śmiało, Jechor.
Dawaj, dawaj, już jedziemy.
Dawaj, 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 Palacio.
Ekstra.
Dobrze, dobrze, Janek. Dobre. Dawaj, idziesz śmiało mi.
Dawaj mi się ciąg na bramę, tak jest.
Tak jest. Aj, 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 prawie. Dobrze, próbuj, próbuj. Dawaj, Rafi. Aj. Dobra. Aj, aj, aj.
Miał być strzał nie sam na sam.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
Że każdy powinien stać. Dawaj, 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 Michał. Śmiało.
Palacio!
Seba, głowa w górze, tak jest. Brawo chłopaki za motywowanie się, super.
Wow! Nie ma.
Adi! Adi! Michał! Krzysiu, plecy, plecy, dół!
Dobre, dobre.
Ja mam plecy.
Nie ma nikogo, kryjcie wszystkich.
Ile ty wierzysz, to był ty Palacio?
Kryjcie wszystkich.
Co jest Palacio?
Ale Rafał, Rafał, ty masz 1,50 m i chcesz, że na trzech.
Jeszcze strzałem już. Dobra, okej. Mirosław, Mirosław.
Brawo. Nie ma.
Poklep tam jeszcze, poklep. Niech biega, zaraz mu się znudzi. Podaj do Krycha i na spokojnie, on biega i zaraz mu się znudzi, się zmęczy.
Nie ma!
Jest!
Zając, dobra, to moje hasło. Zrobiliśmy!
Swoje!
Bo!
Piłka nożna to nasza pasja!
Elegancko.